Cześć, cześć, witajcie, witajcie w drugim odcinku ze Skyblocka i tutaj dzisiaj opowiem o minionach i o skillach. Tak, miniony, no to tutaj mamy standardowo jednego, może mieć maksymalnie 5 ich na początku. Ulepszając i tworząc nowe dostajemy unikalne miniony i wtedy zwiększa się ilość maksymalnych minionów na wyspie, tak. Kraftuje się je bardzo prosto, wystarczy mieć jakąś ilość danego materiału. Załóżmy, ja chciałbym tutaj starczy mi na akacja minion. O właśnie, dostałem. Dobra, to. Bo to jest drugie podejście do tego nagrania, dlatego mam trochę rzeczy, które są rzeczami już zrobionymi, więc potrzebuję tylko. O nie. Dobra, po prostu pokażę, jak zrobić tego miniona. Potrzebuję siekiery w przypadku oczywiście miniona z drewna, drewnianego, drewna. O nie, <laughs> brakło tak mało. W każdym razie potrzeba 10, 80 materiału danego. I no i mając ten 10 do 80 można postawić sobie miniona, który zacznie generować surowce, tak jak ten. No i będzie pracował tak samo jak cobblestone'owy. Teraz no mamy święta akurat, no to są rzeczy świąteczne. To chyba już mówiłem. Więc tak, tutaj jest bazar, gdzie można kupować itemy też od innych graczy, trochę w inny sposób, ale niestety nie mogę pokazać na razie. Tak, i pokażę może rzeczy, które należy zdobyć. Pierwszy to jest ta siekiera. Pokażę może, jak ją zdobyć. Tylko tak. Nie wiem, czy tutaj, czy na swoim głównym profilu, bo to nie jest mój główny profil. Trochę rzeczy wiem. No na przykład, że ta siekiera tak działa, że po prostu ścina całe drzewo. No prawie całe. O, właśnie, wbijamy następny poziom kolekcji. Więc następny poziom, żeby to było tak, i pójdę na drugi profil, swój główny profil, żeby pokazać ogólnie, jak to jest. To jest rzecz, którą trzeba mieć, grappling hook, prosty do zrobienia, tylko też trzeba kolekcję zdobyć. Tak. Tu jest strasznie dużo rzeczy, nie będę mówił o nich dzisiaj. Siekiera, Treecapitator, ścina drzewo tak. Lepsza od tamtej siekiery, bo jest ulepszoną wersją tamtej siekiery. Drogą, drogą, bardzo drogą. Bo kosztuje tak. Kosztuje tyle. Jeden enchantowany obsydian to jest 2,5 staka zwykłego obsydianu. Jeden.
Tak. To jest plecak, czyli tu mogę po prostu rzeczy trzymać. Ender Chest mam większy, bo bijając kolekcję obsydianu, zwiększa się ten Ender Chest. Tak. Kilofu nie ma lepszego niż diamentowy po prostu. Co tu jest jeszcze? Te rzeczy na razie nieważne. No, must have jest grappling hook, właśnie to na sam początek, bo po prostu szybciej się przemieszczać. Ja też go używam bardzo dużo, bo jest najszybszą formą transportu. Bo można właśnie coś takiego robić. Tak, i do tyłu i podskoczyć. I jak się tego nauczy, to to jest już strasznie OP. Tak samo na tym profilu jestem bardzo rozwinięty. Może nie jestem OP, bo to jest sporo roboty, żeby tak dojść, ale nie aż tak dużo. No dobra, nie będę kłamał, to było dużo roboty. Ten profil ma 7 miesięcy. Mówię, nie będę kłamał. Trwało to długo, bardzo długo. Nie róbcie tego. <laughs> Nie, jak chcecie, to róbcie. O, tutaj to zwierzątko, bo nie będę mówił pet, bo tak to się nazywa po angielsku. Jest proste do zdobycia, mój jest trudniejszy, bo jest legendarny po pierwsze, a po drugie ma 67 poziom, czyli jeśli po prostu na przykład ten ścinałem drewno, się wbija poziom. Przydatne, bardzo przydatne, ale drogie. To są moje poziomy skilli. Tak. Te dwa są okropne. Nawet na nie nie patrzcie, bo ktoś mnie wyśmieje. W każdym razie to są rzeczy, które trzeba mieć na sam początek. O, laguje mnie. Nie, o Boże. Wiem czemu, bo jestem około miliona ludzi. O, niestety, nie wybiera się, gdzie się żyje. Przynajmniej ja. No i tak. Po prostu internet tutaj zbytnio nie jest dobry. Tak, to kolejna rzecz, która jest bardzo ważna, żeby mieć dobre statystyki, to są rzeczy, które tak naprawdę nie wymagają jakby pieniędzy ani nic tutaj na tym. To można zrobić tak naprawdę na początku, tylko trzeba mieć enderperły. Enderperły są bardzo ważne, bo tutaj po prostu trzeba znaleźć maksymalnie 194. To jest pierwszy. Pokażę może drugi. O, chyba nawet poradnik, tak, bo jest poradnik na jednym z kanałów zagranicznych. Pokazuje, że tutaj gdzieś jest zejście. Tu, dokładnie tam.
O, tu. I tu jest drugi taki. O, tutaj ktoś nawet chyba to robi. I tu jest. I tak 194 razy. Jej, ale zabawa. Nie, to trwa trochę, w sensie tak z 3 godziny siedzenia na poradniku. Może zrobię jeden odcinek z tego, że zrobię to na tym profilu słabszym, no tym początkującym, raczkującym może tak. No i jeżeli byście chcieli jakieś giveaway na pieniądze tutaj, to ja zapraszam. Jak chcecie, to napiszcie w komentarzach. Ktoś tu otwiera prezenty. Fajnie. Nie obchodzą mnie. Tak. Więc więcej o minionach. Bo o tym zupełnie nie powiedziałem. Nie, tutaj są moje miniony. To jest moja wyspa duża po prostu. Tak, co robi to? To jest... Tutaj jest tak. Minion skin, nieważne, można tutaj dać i on po prostu zmienia wygląd. Nic to nie dodaje. Tutaj przyspiesza, różne rzeczy można dać, można Lava Bucket, 25% szybkości i ma nielimitowany czas. Są rzeczy, które mają limitowany czas, czyli na przykład na 24 godziny, przez 24 godziny działa. Przez 5 godzin, na przykład potraja itemy, które on wydobędzie. OP rzecz. Daje 100% szansę, że Flint wypadnie, tu można dać inny upgrade. To jest must have. Super Compactor 3000, tylko że 450 tysięcy za jeden. Droga rzecz, bo ja mam 21 minionów. Tak, więc dużo pieniędzy. Z 10 milionów gdzieś pójdzie, tak. No, około 10 milionów za te superkompaktory same. No i miniony to ogólnie właśnie ja mam sporo ich. Ale chyba głównie nie będę głównie na tym koncie grał, bo pokazywał go, bo strasznie dużo rzeczy, a tak czy siak na tamtym koncie kiedyś do tego dojdę. Autosmelter, zaraz to będę miał, to jest po prostu przepala itemy, daje się to jako upgrade, to jest przepala itemy, które minion produkuje. Masę minionów, to są na poziomie 11 moje. Tutaj jest rzecz, która po prostu jak minion wydobędzie, to ma jakąś tam mini szansę na to, że wypadnie diament.
Masę rzeczy. Tak samo potki są fajne, bardzo opłacalne. No ale tak jak mówię, grappling hook, jungle axe, ta zbroja lapis armor, ewentualnie zbroja hardened diamond, o taka, tania. No i w sumie to byłoby tyle. Dzięki, cześć. No i żegnajcie, do zobaczenia w następnym odcinku.